Yo, yo, yo! <clears throat> Na wstępie chciałbym wszystkich przeprosić za to, że mam głos, ale mam lekką chrypę. I tak samo jak pisałem w moim... na moim kanale, yy, że przepraszam, że nie będzie tych nowości Szelka z powodu, że nie mam czasu, jeszcze tam problemy rodzinne, no niestety jest tego trochę, może pokażę, jak to tam wygląda. Tak to praktycznie wszystko wygląda. I tam wiedziałem, że już jeden widz mi odszedł chyba za to nie dotrzymałem słowa. Także na przyszłość nie będę zapowiadał, kiedy bym zrobił filmik. Dobra, tak jak mówiłem, mogą być też perfumy, więc jakieś... No musiałem zrobić cięcie, no bo mama mnie wołała. Dostałem na Mikołajki od mamy i taty, no nawet fajnie pachnie taki taki zwykły Playboy jakby. Co tam jest? Dobra. Ale fajny. Kolejną rzeczą jest nowy aparat Kodak EasyShare Mini. Wygrałem go w konkursie, także za bardzo nie wyłożyłem na nim kasy, tylko za S M S-a. No zagrałem, bo tam było od mamy w pracy, no to wygrałem. Zrobię test kamery, ale kamera bardzo fajna i zrobię też recenzję. Kolejną rzeczą są nowe słuchawki do telefonu, do słuchania muzyki. Jakiś World? World. Fajne mają takie ten, są takie krzywe tu, że fajnie podpasowuje do uszu. Kolejną rzeczą są nowe słuchawki do grania na kompie, ale nie tylko, bo do Black Opsa, bo też słyszałem, że Black Opsa się lepiej gra na słuchawkach. No. Słuchawki iSmart model S H osiemset osiemnaście, o ile się nie mylę. Bardzo fajnie, fajne, kupione za czterdzieści złotych w Media Expert. Tylko trochę za małe, bo ja mam trochę dużą głowę. Jak ja to obniżę na maksa, to są wtedy tylko na mnie dobre. Ale może sobie je wymienię na inne. Ale na razie mam duży. Znaczy na razie są dobre. Jak mi urośnie głowa, to wymienię. Może też zrobię recenzję. Ale nie obiecuję. Żeby nie było, że kolejny widz mi odchodzi. Kolejną grą jest Red Dead Redemption. Polecał mi to The Legend, bo mówił, że fajna gierka. Taki sandbox. No i słyszeć nie słyszałem za dużo. Ale zrobię gameplay na sto procent z tej gry, bo mi się bardzo podoba.
I kolejne trzy gry są na komputer i zapomniałem wam ich pokazać. Także tak. Jedną z nich są Sąsiedzi z piekła rodem. No to Słodka zemsta na wakacjach dwie części. X-Men Geneza Wolverine. I T F Antologia. Jeżeli te dwie gry pokazywałem, to przepraszam, bo ja nie pamiętam, bo ja mam teraz problemy z internetem. Także fajna gierka, zagrywałem się w to. Ta też super, kupiłem za dziesięć złotych w Biedronce. Ta nie za bardzo. To jest super. Podsumowując, mam cztery gry, tak załóżmy, że to są nowe. Słuchawki, aparat, kolejne słuchawki i perfum. No i to wszystko, jeżeli chodzi o pierwszy odcinek nowości Szelasa. Mógłbym pokazać, co zasila mój komputer. Nie zasila, co daj mi internet. Bo takie główienko, ale to już się rozpada. O tu w tym miejscu, ale okej. Okay. No i potworek z Pepsi. Pilnuje. No dobra. To był pierwszy odcinek nowości Szelasa. No, dziękuję. Na przyszłość nie będę zapowiadał, kiedy będę robił te filmiki, bo nie chcę, żeby mi widzowie odchodzili tak praktycznie. No. No i to wszystko. Pozdrawiam moich wszystkich subskrybentów. I chciałbym jeszcze powiedzieć, że niedługo mam dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć wyświetleń kanału, z czego jestem naprawdę faktycznie szczęśliwy. I dwudziestu dwóch widzów, chociaż nie wiem, czy ktoś mi doszedł, bo dzisiaj, czyli trzynastego grudnia nie wchodziłem na YouTube'a w ogóle, ani chyba w dwunastego. Dobra. Trzymajcie się, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek, yy, łapka w górę, komentujcie. No i wiecie. Dobra, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.